Szczęście Mikołajka, opowieść filmowa. Pomysł. Pewnego dnia, wyjaśnił mi Sempé, miałem się spotkać z moim starym kolegą René Gościnnym w pewnym bistro, które często razem odwiedzaliśmy. René był zawsze bardzo punktualny. Co to znaczy punktualny? Spytałem. To znaczy, że nigdy się nie spóźniał, a właściwie to często przychodził przed czasem, odpowiedział Sempé. No więc tego dnia przyjechałem rowerem, pokonawszy wcześniej cały Paryż, kontynuował Sempé. René, który zawsze ubierał się bardzo elegancko, grzecznie się nabijał z mojego niedbałego wyglądu i zaspania. Chciał mi pomóc odzyskać formę i zaproponował, żebyśmy się czegoś napili. A ponieważ kelner zapytał, czy oglądałem ostatni mecz w telewizji, René, który nigdy nie przepuszczał okazji do żartów, zamówił dwie piłki. Piłki? Tak, Mikołajku. Chodziło mu oczywiście o specjalne kieliszki do wina, które się tak nazywa, bo kształtem przypominają piłkę. To ty też lubisz futbol? Jeszcze jak! Kiedy ja rozmawiałem o meczu z Michelem, tym kelnerem, René przyglądał się rysunkom, które ze sobą przywiozłem. A na rysunkach byłeś właśnie ty. I to go zainteresowało? Mało powiedziane. René stwierdził wtedy, że bardzo mu się podobasz i że wyglądasz na zabawnego. To prawda, lubię się pośmiać, a poza tym jestem niepokonany w grze w kulki. Powiedziałem mu wtedy, że pewien dziennik z Bordeaux, dla którego pracuję, poprosił mnie, żebym wymyślił do niedzielnego wydania jakąś historię z twoim udziałem. Ale ja nie za bardzo się znałem na pisaniu. Wyjaśniłem Renemu, że wolę rysować. Ja też, bo przy rysowaniu przynajmniej nie można zrobić żadnych błędów ortograficznych. René bardzo się ucieszył na tę propozycję, bo co by nie mówić, praca z kolegą to zawsze fajna sprawa. A moje imię? Od razu byliście zgodni? Jean-Jacques odpowiedział mi, że kiedy jego kolega René przyglądał się rysunkom obok bistro, przejechał akurat autobus z reklamą wina marki Nicolas. Czyli to dzięki tej reklamie mam na imię Mikołaj? Sempé wyjaśnił mi ze śmiechem, że początkowo chciał, by tytuł moich historii brzmiał Wspaniałe przygody Mikołaja. Ale René uważał, że to pretensjonalne i postanowił skrócić tytuł. Dlatego ostatecznie zostałem Mikołajkiem. Właśnie tak narodzili się moi autorzy, którzy rzecz jasna od razu wznieśli razem toast za moje zdrowie. Jakie to szczęście, że znam Mikołajka.